Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś, a skoro tu trafiłeś, to oznacza, że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał.
Czytałem w tym tygodniu ciekawy artykuł, w którym był wywiad z Dorothée Roqueplo. Jest to kostiumografka. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym skończyła w Paryżu szkołę projektowania i kostiumu i projektuje kostiumy do filmów. Jest laureatką wielu nagród. Rozmówczyni zapytała ją o to, czy lubi rzeczy, ciuchy, ubrania i odpowiedziała w następujący sposób. Jeśli ktoś mi mówi, że ja lubię ciuchy, to odpowiadam, że nie. Ja lubię ludzi, interesuje mnie człowiek, kto mu to, co na sobie ma, zrobił, jak i z czego, a także jak ten człowiek się w tym czuje. Ta wypowiedź sprawiła, że skojarzyłem sobie wydarzenie sprzed wielu, wielu lat. Na początku lat dziewięćdziesiątych byłem wtedy młodym, gorliwym księdzem i chciałem zbawić cały świat. Usłyszałem, że od lat odbywają się festiwale w Jarocinie, dzisiaj to się nazywa Woodstock. I pojechałem tam wówczas na ewangelizację. I terminowałem u boku Andrzeja Madeja. To oblat, który na swój sposób w tamtym czasie był ikoną, gdy chodzi o ewangelizację. Chodziłem u jego boku i przyglądałem się, jak rozmawiał z młodymi ludźmi. Podziwiałem go, kiedy wchodził w tłum młodych, zbuntowanych ludzi i potrafił prowadzić z nimi dialog, rozmawiać. Kiedyś byłem świadkiem następującej sceny. Usiadł sobie w cieniu, to był lipiec, było bardzo gorąco i przyglądał się młodym ludziom. I jego uwagę przykuł pewien młody człowiek, dziwnie ubrany. Na nogach buty zwane glanami, dziwne kolorowe spodnie, skórzana kurtka pełna łańcuchów, na twarzy pełno kolczyków.
Ręce pocięte, twarz również, boki głowy wygolone, na górze irokez. I w pewnym momencie podszedł do niego, położył mu rękę na ramieniu i z taką miłością zapytał go: powiedz mi, kto ciebie tak zranił, tak skrzywdził, że ty tak ranisz i niszczysz siebie i innych wokół siebie? A potem zaczął się modlić nad tym młodym człowiekiem. I po raz pierwszy w życiu widziałem, jak zły duch manifestuje swoją obecność. Dlaczego o tym mówię? Dzisiejszy fragment Ewangelii. Widzimy Jezusa, który przychodzi do Kafarnaum. Jest to sobota, szabat. Wchodzi zwyczajem swoim innych Żydów do świątyni i tam naucza. I jego nauczanie przykuwa uwagę ludzi, bo uczy nie tak jak uczeni w piśmie, ale jak ten, który ma władzę. I ludzie to czują i widzą. I w tej świątyni jest również człowiek opętany przez ducha nieczystego. Jezus go zauważa i wówczas ten człowiek zaczyna wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boga. I wówczas Jezus surowo mu rozkazuje: milcz i wyjdź z niego. I wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wychodzi z niego. Bardzo podobna historia. I to nieprawda, że to się wydarzyło tylko dwa tysiące lat temu, bo to się wydarzyło i trzydzieści lat temu, czego ja byłem świadkiem, i dzieje się również dzisiaj. Zły duch często zamieszkuje w drugim człowieku, a może i w tobie. Słyszałem taką smutną historię o pewnym człowieku, który ma pozycję społeczną i jest szanowany w swoim środowisku. Szanują go pracownicy, szefowie, ale wychodząc z pracy i jadąc do domu, gdzie czeka na niego żona z posiłkiem, dzieci, które wróciły ze szkoły, nie może się powstrzymać, by podjechać pod nightclub i skorzystać z usług pań tam pracujących. I robi to niejednokrotnie. Jak on się musi czuć, wracając do domu? Co sprawiło, że takie rzeczy nim kierują? Moi drodzy, Takich sytuacji w życiu jest o wiele, wiele więcej. Często nie chcemy tego widzieć, nie chcemy o tym mówić, a doświadczamy tego czasami w sobie albo wokół siebie. Mam kolegę, którego bardzo lubię. Jest od wielu lat w związku małżeńskim. Mieszka z nimi teściowa, toksyczna osoba, która niszczy ten związek, która doprowadziła do jego rozpadu. Zły duch jest obecny w tej kobiecie. Ilu jest takich toksycznych, narcystycznych rodziców, szefów, którzy niszczą nasze życie, sprawiają, że staje się piekłem, nie do wytrzymania. To nie są jakieś bajki, historie, które należy włożyć między bajki. Zły duch naprawdę działa dzisiaj w świecie i robi często ogromne spustoszenie. Jaki demon niszczy twoje życie? Jaki demon zabiera radość z tego życia? Co niszczy twoje relacje z innymi? Ważny jest człowiek. Dorothée powiedział, interesuje mnie człowiek. Kto mu to zrobił i jak się z tym czuje? Pomyślcie o tym, bo liturgia słowa prowokuje do takiej refleksji. Warto się rozejrzeć wokół siebie, przyglądać swemu życiu i pamiętajmy jedno. Nie zawsze potrafimy zwyciężyć zło, które jest w nas i wokół nas. Taką władzę, taką moc ma tylko Jezus. I to On powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Amen.
Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.